Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmiczda i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o wszystkich informacjach dotyczących mapy na nowy sezon 8. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem, o subskrypcji z dzwoneczkiem oraz o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao ET. Z góry dziękuję każdej osobie, która wykona te czynności, a teraz na ekranie macie jeszcze 5 największych kozaków, którzy wspierają mnie w sklepie Fortnite właśnie z kodem Miigao ET. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale, a już nie przedłużam i lecimy do odcinka. A więc, jak sami dobrze wiecie, w dosłownie każdym nowym sezonie, który pojawia się w grze Fortnite, zachodzi mnóstwo zmian na mapie, które są ściśle powiązane z fabułą tej gry. Teoretycznie to jesteśmy nawet w stanie wyobrazić sobie, jakie dokładnie zmiany pojawią się na mapie zaraz po starcie danej aktualizacji, która wprowadza nowy sezon bezpośrednio już do gry. Dodatkowo na Twitterze oraz Reddicie pojawia się mnóstwo wycieków, które, jak sami powinniście już wiedzieć, czasami są trafne w 100%, a czasami w ogóle się nie sprawdzają. Dzisiaj jednak mam dla was kilka ważnych i takich dokładnych informacji na temat nadchodzących zmian na mapie zaraz po starcie nowego sezonu 8 w rozdziale drugim i niektóre z nich są teorią, a niektóre z nich są potwierdzone. Dodam tutaj, że większość informacji, które przedstawię wam w tym filmie, są na bazie wielkiego wydarzenia tego sezonu, które niebawem trafi do gry oraz co najważniejsze Twittera, no i oczywiście Reddita. Na początku jednak chciałbym się bardziej zająć tym wielkim wydarzeniem obecnego sezonu 7, ponieważ to właśnie ono w głównej mierze zadecyduje o zmianach, które będą rozwijały się w kolejnym już sezonie. Głównie chciałbym tutaj nawiązać do teorii odnośnie punktu zerowego, który ma zostać ponownie zniszczony po wielkim wydarzeniu, ponieważ ta teoria jest obecnie najlepsza oraz najbardziej wiarygodna. Jak ktoś jeszcze nie wie, to ostatnio pewien leaker na Twitterze dał znać, że podczas wielkiego wydarzenia statek Matka będzie próbował użyć punktu zerowego do zniszczenia całej naszej wyspy. Problem pojawi się jednak przy jego wybuchu i zamiast zniszczyć go na mapie, to zniszczy go w powietrzu, przy czym stworzy się wielka kopuła energii, która spowoduje zniszczenia tego wielkiego statku nad naszą mapą. Dodatkowo bezpośrednio w statku niebawem pojawią się bomby, które już teraz możemy zobaczyć na mapie i teraz w tle będziecie mogli zobaczyć krótkie przebitki, w których dokładnie zostały one przedstawione. Jak widać, jest ich tam naprawdę bardzo i to bardzo dużo i nie jestem pewny, czy wyspy te nadal są nad mapą, czy może są już w statku, ponieważ film ten nagrywam 2 dni przed jego publikacją. Głównie dlatego, że przy szkole mam naprawdę bardzo mało czasu, dlatego nie nagrywam wam odcinka z dnia na dzień o wyspach i dodaję tą informację do filmu, który akurat nagrywam dla was na kanał. A wracając, to bomby te wraz z punktem zerowym mają zostać zdetonowane w tym statku, który podczas upadku ma zahaczyć o gasnące gaje i to właśnie tej miejscówki nie będzie na mapie po starcie nowego sezonu. Jest to pierwsza taka ogólna zmiana w grze Fortnite, która zostanie wprowadzona wraz z startem nowego sezonu 8, a wraz z tym z mapy zniknie jeszcze jedno miejsce i będzie to oczywiście paskudna przystań. Informacja o tym jest na bazie plików gry i możemy się z nich dowiedzieć, że Fortnite testował mapę, na której nie było ani tej, ani tej drugiej miejscówki, co oznacza, że zostaną one mocno zniszczone w nowym sezonie. Według leakerów Statek matka po tym, jak zostanie zniszczony, to jego części upadną właśnie na tamte miejscówki i to właśnie one znikną z mapy w nowym sezonie 8 rozdziału 2. Dodatkowo, jak zawsze zajdą zmiany w samym centrum naszej wyspy, czyli przy tej wielkiej dziurze, gdzie dosłownie co każdy, ale co każdy sezon w tym rozdziale zachodziły jakieś pojedyncze zmiany. Przykładem tego jest oczywiście każdy kolejny sezon, który trafia do gry i przypomnę tutaj wszystkim, że zaraz na samym początku tego rozdziału była tam mała wyspa, a teraz jest tam wielki krater. Co więcej, mogliśmy tam jeszcze znaleźć kiedyś wielką agencję wraz z Midasem, zaraz później zniszczoną agencję, punkt zerowy, iglicę, no i naprawdę bardzo dużo nowych budynków i terenu w tamtym miejscu. Obecnie jednak nie ma żadnych informacji na ten temat, a na dniach pojawią się szczegóły odnośnie tego tematu, ponieważ zaraz przed startem wydarzenia, a tylko dlatego, że tą zmianę poznamy po prostu przedwcześnie. Jednakże poza tymi zmianami znamy jeszcze dokładnie trzy rzeczy, które na 100% pojawią się w grze, no w sensie nie na pewno, ale ze wstępnych informacji i będzie to pustynia, biom zimowy oraz wielki zamek. Wszystko to ma pojawić się za sprawą tego wielkiego statku, który jest nad mapą i to właśnie on po zniszczeniu punktu zerowego ma go rozsypać po całej naszej wyspie. Za to w miejscach, w których pojawią się te fragmenty, ma pojawić się również nowy teren i chodzi tutaj właśnie o te tereny, które wymieniłem wcześniej, ale niestety nie wiemy, gdzie pojawią się one dokładnie na mapie. Dużo osób postawiło tutaj, że zamek pojawi się zamiast gasnących gai, lodowy teren zamiast paskudnej, no i pozostała pustynia, która trafi do gry prawdopodobnie na środku mapy. Co więcej, kolejna część twierdzi, że miejscówki te pojawią się zamiast tych porwanych miejscówek i między innymi jest to koralowy kasztel, kukurydziany kompleks, no i na koniec siorbane szuwary. Nie wiemy niestety, czy na pewno tak będzie, ponieważ do startu sezonu zostało jeszcze dużo czasu, ale pamiętajcie, że te informacje poznamy dopiero po wielkim wydarzeniu, ponieważ jeżeli naprawdę statek matka wysadzi punkt zerowy i pojawi się czarna dziura, to będziemy mogli się spodziewać tych nowych terenów, o których wspomniałem wam dosłownie przed chwilką. Dodatkowo w ostatni dzień sezonu na 100% pojawią się jakieś dokładne wycieki zdjęć nowego sezonu, które na pierwszy rzut oka będą wyglądały dziwnie, ale zazwyczaj są one prawdziwe. Nie wiemy niestety, czy na pewno będzie to tak wyglądało, ponieważ pamiętajcie, że ta informacja jest teorią od leakera, a jak to będzie wyglądało, to każdy sam już zobaczy 13 września z samego rana. A jak już wspomniałem tutaj tak szczegółowo o wydarzeniu, to podczas jego trwania gracze zostaną przeniesieni do więzienia, które wygląda tak i jest to to samo miejsce, w którym czekamy na teleport do tego środka statku. Informacja o tym pojawiła się na Twitterze i jest to już raczej pewne, że my jako postacie przeniesiemy się tam, żeby odbyć na żywo wielkie wydarzenie tego obecnego sezonu. Co ciekawe, nawet Fortnite dał znać na swoim francuskim Twitterze w odpowiedzi na wiadomość, że wydarzenie to również będzie interaktywnym wydarzeniem, tak samo jak kiedyś podczas innego wydarzenia. To znaczy, że będzie to wyglądało mniej więcej tak samo jak podczas eventu z Galactusem kilka sezonów temu, czyli będziemy również uczestniczyć w niecnym planie Dr. Slone i ataku na ten wielki statek. Więcej informacji na temat wydarzenia przedstawiłem wam w tym filmie na kanale, dlatego jeżeli interesuje was ten temat, to polecam sobie wbić na tamten odcinek. Link do niego postarałem się wstawić teraz w prawym górnym rogu tego odcinka lub w opisie tego materiału, a jeżeli go tam nie będzie, to znajdziecie go na ostatnich moich filmach na kanale. Dodam tutaj jeszcze, że już w tą niedzielę, czyli 12 września o godzinie 22:05 w grze Fortnite odbędzie się wielkie wydarzenie obecnego sezonu 7 w rozdziale drugim. Wydarzenie te jest naprawdę dość późno, a wiem, że większość z was ma też wtedy szkołę, w sensie dzień później, dlatego u mnie na kanale znajdziecie specjalny live z całego tego wydarzenia. Sam live odbędzie się około 19 albo 20 i potrwa on dokładnie 15 godzin, ponieważ później zostawiam odpalonego live'a na całą noc, żeby rano kontynuować start nowego sezonu. Przy okazji będziecie mogli tam wygrać dość sporo karnetów bojowych na nowy sezon 8, dlatego też polecam tam wpaść, nawet jak będziecie mogli grać na komputerze. No i od razu tutaj podziękuję wszystkim nowym wspierającym z moim nowym kodem twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, ponieważ to dzięki wam mogę w sumie rozdać kilka karnetów bojowych na nowy sezon. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące zmian na mapie i nowych miejscówek w nowym sezonie 8 rozdziału drugiego. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tych zmianach i która z nich według was będzie najlepsza oraz najciekawsza. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 18:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!